Jesteś młody, zdrowy, uważasz, że ciebie to nie dotyczy. Myślisz, że nie musisz nosić maseczki, bo przecież to nic nie daje, ogranicza twoją swobodę. Przecież nie ma żadnej pandemii. Poza tym znajomi myślą podobnie. Wszystko jedno, maseczka na brodzie czy pod nosem. Może przejdziesz to bezobjawowo. Więc po co ci ta cała maseczka ochronna? To którą maseczkę wolisz?
Generalnie należy wybrać maseczkę, aby chronić, chronić wszystkich wokół. Maseczka służy głównie do ochrony przed nami, ewentualnie zakażonymi. Chroni osoby, które są w naszym otoczeniu. Trzeba nosić maseczkę, żeby nie dopuścić do takiej sytuacji, gdzie będzie potrzebna maseczka tlenowa i często nie dla tej osoby, która szerzy zakażenie, ale dla tych osób, które są wokół, często nawet bardzo bliskich.
Ważne jest to, jak się nosi i zdejmuje maseczkę, ponieważ koronawirus według naukowców może utrzymywać się na zewnętrznej stronie maseczki chirurgicznej nawet tydzień. Podczas zdejmowania maseczki trzeba uważać, żeby nie dotknąć jej zewnętrznej strony, a po zdjęciu należy ją wyrzucić do odpadów.
Pamiętajmy, że w przypadku używania maseczek nie powinniśmy dotykać, dotykać zewnętrznej strony maseczki, bo tam koronawirus poprzez wdychanie naszego powietrza na niej może się znajdować. Jak i też pamiętajmy, że jeżeli maseczka będzie wilgotna, będziemy ją długo używać, jest to już na pewno przesłanka, abyśmy ją wymienili na nową.
Dlatego maseczki jednorazowe powinny takimi pozostać. Nie wolno ich używać wielokrotnie.
Jeżeli stosujemy maseczki jednorazowe, to należy pamiętać o tym, że mają ograniczony czas użytkowania i działania. Różne są maseczki, ich czas działania, a właściwie ochrony bywa różny, ale takie chirurgiczne maseczki to jest kwestia oczywiście jak gdyby jednego wystąpienia. Jeżeli ją zdejmujemy po jakimś czasie, najczęściej krótkim, to powinniśmy pamiętać, że aby się zabezpieczyć, potrzebna jest nowa, inna, ale nowa.
Maseczki z materiału natomiast, te wielorazowe, należy po jednorazowym użyciu wyprać w wysokiej temperaturze. Eksperci z amerykańskich Centrów Kontroli i Prewencji Chorób zalecają, żeby maseczki wielorazowe traktować jak bieliznę i zmieniać codziennie.
W przypadku osłaniania nosa i ust różnymi chustkami, różnymi maseczkami, chociażby wielorazowego użytku, pamiętajmy, że te maseczki powinny być prane najczęściej jak się da, czyli nie powinniśmy takiej maseczki stosować przez kilka dni, bo pamiętajmy, że wszelkiego rodzaju czynniki chorobotwórcze, w tym koronawirus, może na tej maseczce przetrwać. No i kluczową sprawą jest pranie w detergencie i w temperaturze około sześćdziesięciu stopni.
Obowiązkowe jest noszenie maseczki w przestrzeni publicznej nawet na powietrzu. Maseczkę należy nosić szczególnie w pomieszczeniach zamkniętych użyteczności publicznej, w biurach i urzędach, w sklepach podczas robienia zakupów, w salonach urody, w salonach fryzjerskich, na przystankach, w komunikacji publicznej. Obowiązek dotyczy zasłaniania nie tylko ust, ale też nosa. Z obowiązku tego zwolnieni są podróżujący pojazdem samodzielnie lub wspólnie z rodziną lub osobami wspólnie zamieszkującymi, dzieci do czwartego roku życia, kierujący środkiem transportu zbiorowego, jeśli są oddzieleni w trwały sposób od osób przewożonych, duchowni sprawujący kult religijny, żołnierze sił zbrojnych i wojsk sojuszniczych, osoby nie mogące zakrywać ust i nosa z powodu stanu zdrowia lub niepełnosprawności. Dotyczy to osób, które muszą mieć zaświadczenie lekarskie lub dokument potwierdzający całościowe zaburzenie rozwoju, zaburzenia psychiczne, niepełnosprawność intelektualną lub trudności w samodzielnym nałożeniu maseczki ze względu na niepełnosprawność. Ministerstwo Zdrowia zaleca: wychodzisz z domu, zasłoń usta i nos. Możesz to zrobić za pomocą maseczki jednorazowej, maseczki materiałowej, chusty, apaszki, szalika. Dbajmy o siebie nawzajem.